Kozienickie Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych oraz Gmina Kozienice zapraszają na uroczystości upamiętniające walki obronne na ziemi kozienickiej, Przedmoście Maciejowickie dwa tysiące szesnaście. dziewiątego września w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego w Kozienicach o godzinie siedemnastej odbędzie się wieczór historyczny, podczas którego zebrani będą mieli możliwość wysłuchania prelekcji Mariusza Zimnego i Piotra Korczyńskiego na temat pancernych epizodów drugiej wojny światowej na ziemi kozienickiej, bitwy o Głowaczów i walki pod Ryczywołem tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, bitwa pod Studziankami tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, a także Filipa Kamizeli na temat udziału czwartego Pułku Ułanów Zaniemeńskich w obronie Przedmościa Maciejowickiego. Tego dnia odbędzie się także pokaz filmu Kozienice lat wojny i okupacji tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Z kolei jedenastego września o godzinie trzynastej nastąpi złożenie kwiatów pod pomnikiem na rynku w Ryczywole. O godzinie trzynastej trzydzieści na Błoniach nad Radomką odbędą się pokazy kawaleryjskie, po czym o godzinie czternastej rozpocznie się rekonstrukcja historyczna Przedmości Maciejowickie. Po rekonstrukcji od godziny piętnastej trzydzieści zaplanowano piknik historyczny. Przedsięwzięcie patronatem honorowym objęli Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, Andrzej Jung, starosta powiatu kozienickiego oraz Tomasz Śmietanka, burmistrz gminy Kozienice. Przedsięwzięcie zrealizowane w ramach projektu Każdy dzień jest podróżą przez historię dwa, dofinansowane ze środków programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich, Ministerstwa Obrony Narodowej, Samorządu Województwa Mazowieckiego, Gminy Kozienice w ramach otwartych konkursów ofert na realizowanie zadań publicznych.